Dzień dobry, dzień dobry. Jeszcze raz dzień dobry. W specjalnym prośbie, w specjalnym momencie. E, chcemy poprosić Was o małą pomoc. Ile możecie, jak możecie, e, w jakikolwiek sposób zawsze jest ważne. E, poproszę ja, poprosi moja mała, czarna, szczupła brunetka. E, chcielibyśmy Was poprosić o to w takiej właśnie atmosferze poszukiwań, o pomoc dla Ukiego Szczecin, który e, w nieszczęśliwym wypadku stracił obie dłonie e, i potrzebuje pomocy na finansowego wsparcia też jak najbardziej, do tego, żeby mógł podjąć się dalszego leczenia i móc funkcjonować normalnie. W opisie będzie link, e, gdzie można wesprzeć, bądź jeżeli możecie, udostępnijcie ten link dalej. E, powiedzcie też, napiszcie mu dobre słowo, zajrzyjcie na jego kanał. E, Łukasz, tak jak wielu z nas, którzy proszą też o pomoc i wsparcie lub w jakikolwiek sposób pomagają, e, jest tak samo pasjonatem, fascynuje się tym, co, co jest w przeszłości e, i szuka tego, pokazuje, pomaga, dzieli się tym, więc e, bardzo Was proszę o tych, którzy właśnie w tym momencie to oglądają, zajrzyjcie na jego kanał, rzućcie małą cegiełkę od siebie. Jeśli ktokolwiek ma chociaż ten wdowi grosz, podzielcie się nim. Ja już to zrobiłem, więc e, proszę Was też również o to, więc jeśli macie chwilę możliwości, zerknijcie, zajrzyjcie. Akcja trwa mocno od wczoraj, czyli od piątku. E, uzbiera, udało nam się uzbierać dosyć sporo, więc jeśli możecie, bądźcie z nami, pomóżcie i działajmy razem.